Elo Żelo.
Ta rakieta.
Ja jestem Wafelek, ze mną jest
Kamil Anterias, witam.
znany także jako Elo Żelo.
Niestety tak. <laughs>
Jaka jest tego geneza w ogóle?
E, bardzo szczerze głupia. Po prostu mój, mój content opiera się na tym, że są to highlighty z grania z ziomkami. Dzieje się coś śmiesznego, ja to wrzucam, lekko montuję. Jednym z highlightów było losowe powiedzenie, że postać Zack w trakcie gankowania mówi elo żelo. Po prostu to losowy shitpost, który urodził się w głowie mojego ziomka i z jakiegoś powodu poszło tak daleko, jak poszło.
Powiem tyle. Elo, żelo, nara.
Coś ty powiedział.
No elo żelo.
Tak będę
Dosłownie that's it, nie ma za tym większego lore.
Aha, i później to wszyscy podchwycili jak dobre pomarańczowe.
No, nie chcę sobie aż tyle dodawać. Uważam, że dobre pomarańczowe było lepsze i trzysta razy większe, ale trochę tak.
Znaczy właśnie najlepsze jest to, że to trochę was przerosło, w takim sensie, że nawet ludzie, którzy nie znają Lola i tak dalej, mówią po prostu elo żelo.
Też mi się wydaje, że elo żelo nie jest czymś dosłownie naszym, jak na przykład masz te, te żelki, kurcze, tak mega popularne, no to oni mają tam Hello Żelo Sticks, tylko one się nazywają Hello Yellow. I ja szczerze nie wiem, co było pierwsze, czy mój ziomek, który to powiedział, czy tamto, ale na pewno w tym, w, w tym kontekście takiego losowego gadania głupot, to chyba od nas to poszło.
To jest coś takiego i po prostu wyrosło to w, w polskiej społeczności Lola, ale w społeczności Minecrafta. Minecraft Blow, czy jesteś Minecraft Blowem?
Nie, nie jestem Minecraft Blowem, jeżeli to jest nawiązanie do piosenki, takiego remiksu sprzed parunastu lat. Shoutout.
Minecraft Blow jesteś Minecraft Blowem, Minecraft Blow jesteś.
Uwielbiam ten remix. W ogóle remiksy minecraftowe, takie sprzed, no tak jak właśnie mówiłem, piętnaście lat, Skyper był chociażby. Złoto, uwielbiam to.
A dlaczego masz to na Discordzie, na opisie? Minecraft Blow, jesteś Minecraft Blowem.
Właśnie dlatego, bo uważam, że to jest mega zabawne. Jeżeli ktokolwiek szczai, do czego to jest referencja, no teraz już będzie więcej osób kojarzyło, to pozdro.
Minecraft Blow jesteś Minecraft Blowem, Minecraft Blow jesteś. A grałeś Undertale?
Grałem w Undertale. Ja byłem tym gościem, co jak wyszło Undertale, to była moja po prostu cała osobowość, bo miałem wtedy piętnaście lat i idealnie, żeby wejść w to. Więc tak, grałem oczywiście, nie zrobiłem nigdy tego, Genocide'a, ale kilka razy przeszedłem pacyfistę.
I stąd da- pacyfista.
Tak, tak, tak.
I stąd dałeś sobie na profilowe Toby Foxa? Annoying Dora?
Będąc szczerym, jak zakładałem konto, miałem z trzynaście lat, nic tam nie wrzucałem. Musiałem mieć jakikolwiek awatar, więc losowo dałem tego pieska. Przy okazji mam psa, który wygląda podobnie, bo to jest po prostu biały maltańczyk. I z tym się sugerowałem. Na szczęście Kacpir, bo mój obecny awatar... Siema szefie, cześć.
Co u was?
Wiesz co, nagrywamy?
Co nagrywacie?
Wywiad.
Wywiad, ja też mogę.
Nie, wracając do tematu. E, pozdrawiam oczywiście panów tutaj.
Dlaczego dałeś sobie to na profilowe?
Dałem dlatego między innymi przez pieska, przez to, że miałem fazę na Undertale'a. No i jak miałem piętnaście lat, to w ogóle nie myślałem w kontekście tego, że kiedyś to się wybije i głupio będzie mieć czyjś inny awatar jako coś, więc bardzo miło ze strony Kacpira, że trochę przerobił na coś po prostu mojego.
Przerobił ci to. Na coś nowego. W takim razie, skoro grasz, yy, grałeś w Undertale już dosyć długo, to od którego roku grasz w ligę?
Od bardzo dawna. E, to znaczy konto założyłem w jedenastym, ale aktywnie raczej od dwunastego. Pamiętam, bo były kiedyś...
Ja to wezmę, ja to wezmę. Chodź tutaj, dobra.
No spokojnie. Były kiedyś loading screeny e, z postaciami po prostu, które wyszły. Ja doskonale pamiętam Lulu, ale grałem też na pewno wcześniej przed nią. Ta Lulu wyszła chyba w dwunastym. E, jak możecie potem sprawdzić w Wikipedii czy gdzieś, kiedy dokładnie wyszła postać Lulu, będzie źródło.
Będzie źródło z boku ekranu.
I to jest mniej więcej wyznacznik, kiedy ja świadomie grałem w Lola. Bo wcześniej nie liczę, że miałem tam jedenaście lat, kolega zainstalował i sobie był. Ale tak myślę, że ten dwunasty to jest więcej gram niż nie gram przez całe moje życie. To jest przerażające.
No cóż, od dwa tysiące dwunastego do dwa tysiące szesnastego minęły cztery lata. Mam nadzieję, że ci się przyda, jeśli znowu wrócisz do dwa tysiące szesnastego, ponieważ mamy tutaj poradnik dwa tysiące szesnaście League of Legends.
Wydaje mi się, że mam go w domu.
Serio.
Poważnie, ja zbierałem C D Action bardzo dużo. Ciekawe, jak to się zestarzało w ogóle. To jest dobry pomysł na filmik. Wow.
Właśnie to jest gift dla ciebie.
A to, dla, to jest gift, dosłownie.
Tak. To jest gifcior.
Kurczę, no trochę głupio.
Może, może w końcu nagrasz kolejny poradnik jak Lee Sin Mechanics.
O, klasyk, klasyka, legendarny film. Powiem ci tak, stary. Muszę sobie to przejrzeć, bo ja to miałem, ja to czytałem na sto procent, ale wtedy jak wyszło.
No.
Więc to muszą być takie perełki tutaj. Postacie, które ich nie istnieją, bo dostały reworka. Drużyny, które się dawno rozpadły. Rewelacja. Dziękuję ci bardzo. Skąd to masz?
E, to można zapytać naszego operatora, ja wezmę kamerę.
Tak.
Odpowiadając na zarzuty, to e, jest po prostu znalazłem. Na początku myślałem, że T V Gry ma jakieś fizyczne wersje poradników. Za piętnaście złotych właśnie ten poradnik, więc jestem...
To się absolutnie dopala, ale to, że to jest z dwa tysiące szesnastego, sezon dwa tysiące szesnasty, to może ci się przydać do twojego iceberga o LoLu?
Bardzo wam dziękuję. Iceberg o LoLu to jest kontrowersyjny temat, bo to jest coś, do czego już dwa razy podchodziłem. Aktywnie, raz na kilka dni dopisuję parę zdań do skryptu, ale ja nie jestem dobry w robieniu projektów większych niż osiem minut głupot o LoLu, więc idzie to jak idzie. Ale na pewno, bez czapy, skorzystam z tego, zakładając, że to kiedyś wyjdzie. Może za dwa lata na przykład.
Za dziesięć lat się doczekamy.
Za dziesięć lat się doczekacie, wtedy to to już w ogóle będzie archiwalne.
To będzie archiwalne i właśnie mamy tutaj oryginał tego e, jednego z <laughs> źródeł, a z tyłu mamy co? Jakiś kurna T P-Link.
cztery G, L T E, sto pięćdziesiąt megabitów to są megabity, jak jest na sekundę.
Tak, tak, megabity.
Crazy. Ale szczerze, to jeszcze jest ok. Ja mam C D Action z dwa tysiące jedenastego, Moc, mocny off-top, ale to szybko skończę.
No.
I tam na przykład ludzie reklamują, że o Jezu, yy, karta graficzna, gigabajt ramu i tak dalej. Że, że tysiąc osiemdziesiąt, znaczy, nie, nie, że, bo tam jest, że tak, ale że V ramu tego, wiesz, czy to V ramu w sensie, o to mi chodzi.
tysiąc osiemdziesiąt. T I, no. A, V RAM-u to był. Boże, teraz z V RAM to ludzie nawet odpalają całe gry, nie potrzebując RAMu. To było właśnie porąbane, ale A propos grania w LoLa.
Dosłownie.
Liga Randomów?
Skąd to masz? Skąd ty to wiesz? Sko- jak ty to, jak do tego... Do...
Jesteś Anterias, musimy wiedzieć. Czym jest Liga Randomów?
Nie miałem pomysłu, w sensie miałem takie w głowie, że jak wrzucam śmieszne momenty z czegoś, to to musi mieć jakąś nazwę i po prostu dałem taką. Zmieniłem to cholernie dawno temu, więc jestem zszokowany, bo jakbym zrobił iceberga o samym sobie, to to by było turbo nisko, więc nie mam pojęcia, skąd to masz.
Warstwa szósta.
To by była warstwa szósta, to jest taka, że już jest creepy po prostu, creepy muzyka w tle i w ogóle. Realne pytanie, skąd, skąd wiecie, że tak nazwałem tę serię?
Jesteś Anterias, musimy wiedzieć.
Okej, no w sumie tak. Nie, ale yy, to była tragedia, widzowie. Jeżeli ktoś z was robi YouTube'a, chce robić do internetu, róbcie głupie tytuły miniaturki, to lepiej działa niż poważne, naprawdę. Z mojego Elo Żelo na przykład, no nawet nie jest żart.
Elo, żelo. Ale widzowie też grali w twoich turniejach?
E, wiesz co, ja robiłem takie turnieje bardzo casualowe, jako że nie jestem żadnym esportowcem, ani nie siedzę na poważnie w tej grze, tylko raczej tak właśnie z jajem, to jest tryb arenka. Polega on na tym, że wszystko jest totalnie losowe, dostajesz augmenty, które modyfikują gameplay i jak już robiłem jakieś projekty, jakieś turnieje, to właśnie głównie w tym, bo no nie chciało mi się bawić w poważne tryhardowanie, to nie jest moja, moja działka po prostu.
No poza tym dla widzów.
No, kocham widzów, oczywiście, że kocham.
Kochasz widzów.
Co do tego, tej ligi randomów, to mam ciekawostkę, jak mi się kanał wybił. Nie wiem, czy możemy taki...
No tak, tak, właśnie chciałem się zapytać, dlaczego cię tak wybiło?
To jest turbo losowe. Wydaje mi się, że naprawdę mało kto miał taką sytuację jak ja na YouTubie i polskim, ale też ogólnie, bo ja miałem na kanale z ponad sto filmów. Tam było tego naprawdę dużo. One robiły po trzy, cztery, pięć koła wyświetleń po roku na przykład. Jakbyś teraz wszedł na te wykresy, jak te filmy wyglądają, to ten wykres leci, leci, leci i nagle wystrzeliwuje. I tak jest na każdym. Wynika to z tego, że pewnej nocy Liga Randomów razy pięćdziesiąt ileś tam, bo to jest po prostu było masa uploadów, Liga Randomów czterdzieści, jakiś podtytuł, więc to nikogo nie zachęcało, to był tragiczny tytuł miniaturka. E, zostały zmienione na totalne głupoty, typu tytuł A i emotka jak postać z Lola krzyczy, że dosłownie tyle. Albo no właśnie Elo Żelo chociażby. E, tak, nagle pojawiło się sześćdziesiąt filmów ludziom na głównej, a YouTube jak zobaczył, że ludzie hurtem oglądają cały kanał, bo to ludzie binge'owali, to były krótkie filmiki, które były łatwe do binge'owania, algorytm oszalał.
I ludzie klikali z ciekawości, o chuj chodzi.
I naprawdę uważam, że jak na to, jaki to był content i od strony jakości i w ogóle co to było, bo to był nie najlepiej zmontowany gameplay, nie jest to nic topowego, to to robiło na przykład sto koła w tydzień. Uważam, że to jest kosmiczne. Wiesz, to są naprawdę nieziemskie liczby, jak patrzę teraz wstecz myślą i sobie to porównuję.
Nieziemskie liczby robisz też na Twitterze.
Czasem tak, czasem tak.
Jak napiszesz jakiś take.
No ja lubię się wypowiedzieć, ja i tak się ograniczam, staram się, więc często się zdarza, że post po prostu jest w mojej głowie i cof- w ostatniej sekundzie to cofam, więc mogło być gorzej, ale wydaje mi się, że nie jestem aż tak mega kontrowersyjny, w sensie mogę tutaj powiedzieć wszystko, czy nie na tym?
Możesz.
Na przykład, nie wiem, że pierdolę Rosję, czy coś takiego, no to można tak powiedzieć chyba, to nie jest jakieś kontrowersyjne, albo... Yy, tak, albo że, o Jezu, to może to trochę dislike'ów po tym, co powiem, ale na przykład, że wyborcy Konfederacji to w większości debile jebani, no to no coś takiego napiszę.
Jest to dosyć popularne zdanie.
Ja tak uważam. <laughs> I tyle, no.
Nie oceniam.
No to tak, no ja jestem raczej yy, otwarty z tym, co uważam. Jeżeli komuś to nie pasuje, to nawet dobrze, niech mnie po prostu taka osoba nie ogląda i tyle.
No i pozdro. Może a propos polityki, czy będzie więcej double killa?
Skąd ty masz te informacje? To są też icebergowe rzeczy. Z tym też jest w ogóle śmieszna historia. Mogę opowiedzieć, z czego to wynika. Więcej Double Killa to jest mem z naszego, z naszego Discorda, z naszej paczki, gdzie ziomek o ksywce Double Kill miał po prostu taki nick w LoLu. Nikt do niego tak nie, w sumie nie mówił. On po prostu miał taką nazwę. Każdy do niego mówił Śmietan. To była jego ksywa. Napisał pod moim filmem, jeszcze zanim się wybiłem, komentarz więcej Double Killa, czyli tego gościa. Jakby to była jakaś osoba, wiesz, że chcą więcej scen z tym gościem i on to zrobił z konta swojej dziewczyny w dodatku. I z jakiegoś powodu to tak też, jak opowiadałem anegdotkę o tym, to z jakiegoś powodu stało się memem, który trwa do teraz, a to było cztery lata temu.
Czyli mamy double killa i elo żelo oraz kilka innych pewnie.
No jest bardzo dużo tego typu tekstów. Niektóre są takie, że do teraz mnie bawią, niektórych mam dość już po dwóch dniach, to, to tak to wygląda trochę. Ja też, jak siedzimy z ziomkami, my raczej nie mamy podejścia, że przychodzimy nagrać, tylko po prostu przychodzimy sobie pograć, razem posiedzieć. Więc jak przychodzi taka głupawka i gadasz absolutne bzdury, to to jest wszystko takie, no farma, farma tego typu sytuacji. Wiesz co, akurat z tym mam o tyle fajnie, że ja mam, odpalam kompa, automatycznie odpalam O B S-a i klikam opcję klipów. I po prostu
To ile trwają te twoje nagrania surowe?
czterdzieści sekund trwa jeden klip i kiedy coś się...
A, o te, dobra.
I mówię, jest taki system, że mam po prostu tych klipów od cholery. Mam terabajtowy dysk wypełniony tymi klipami, wrzucam ich na timeline dwie godziny, wybieram z tego, co jest warte i potem dopiero na tym pracuję. To jest mój system, który...
A to przez GeForce czy O B S?
O B S-em. E, lubię mieć wszystko w jednej aplikacji, bo też streamuję, też nagrywam, też czasem muszę coś dograć na zasadzie wstawki reklamowej, to też mogę od razu tym O B S-em. Miałem okres, gdzie grałem na gitarze, to też byłem w stanie przez O B S-a sobie ją podłączyć, to dużo ludzi rzeczy mogłem tam robić.
No O B S jest super, tak samo jak Wars. A w Warsie można spotkać różnych youtuberów, na przykład Shopa Demaskuje.
Na przykład, to jest śmieszna historia. Oglądałem go jeszcze za czasów, jak demaskował Klocucha. Ja bardzo dużo w internecie. To jest śmieszne, bo on jest w ogóle młodszy ode mnie o dwa lata. Chyba, tak mi się wydaje. A oglądałem go, jak on miał dziewięć, a ja jedenaście lat. To jest w ogóle crazy, jak o tym pomyślisz. I siedzę sobie w Warsie, jadę do Warszawy, nie pamiętam nawet w jakim celu już. Nagle widzę, Shop przechodzi obok. Ja go kojarzyłem, bo na Remkonie w dwa tysiące osiemnastym bądź dziewiętnastym w szkole, jeszcze za czas, czasów szkolnych, prowadził tam prelekcję jakąś.
No w szkole.
To była prelekcja o dźwięku sygnalizacji świetlnej, dokładnie tak.
Sygnalizacji świetlnej.
No i wiedziałem, jak on wygląda też, wiadomo, stamtąd z filmów. W końcu się złapałem na odwagę, to trwało z godzinę podróży, niezręcznie, aż w końcu go zagadałem. Okazał się bardzo w porządku, spędziliśmy resztę, pozostałe dwie godziny podróży na bardzo miłej rozmowie. I do teraz się kolegujemy.
Pozdrawiamy Shopa Demaskuje, bo pytałem go, czy mogę o to zapytać.
Pozdrawiam.
No i kończąc tak, mamy ostatnie pytanie, jeszcze trzymając się w temacie politycznych, bo wraz z Shopem jesteście dosyć aktywni politycznie na Twitterze. Pytanie typu kanał zero. Tak lub nie? Czy przestałeś bić już Bruna kablem bezprzewodowym? Tak lub nie?
No nie przestałem. Uważam, że twarda ręka najlepiej wychowuje.
A jest biały.
To będzie dużo dislike'ów. <laughs>
<laughs> Jeszcze mam e, jedno pytanie e, od Tyszka, ale tutaj się nie wypowiem, czy ja to dobrze znam, ale jaką poradę dałbyś dziesięciolatkowi, który dopiero zaczyna przygodę z ligą, a chce zostać esportowcem?
Mhm.
Jak o usunąć?
Dziesięciolatkowi z Europy.
Z Europy.
To niech odpuści. <laughs> Nie, tak się śmieję, ale ogólnie inaczej, zależy od kraju. Konkretnie w Polsce, już nawet nie chodzi o Europę, ale konkretnie w Polsce, e-sport nie ma dobrych zarobków. Jeżeli będziesz bardzo wysoko, to będziesz tam raczej na chwilę. Bardzo mało ludzi zostaje w e-sporcie, mam wrażenie, na dłużej. Z reguły jak jest jakiś Polak, który gra, regularnie lądują oni za granicą w jakichś hiszpańskich ligach, w greckich ligach, tam są po prostu lepsze pieniądze. A nie wiem, czy ktoś chciałby w takie coś się bawić.
Dokładnie. A ty uważasz się za dobrego gracza?
Przeciętnego. Jak na to, ile spędziłem czasu, to tragicznego, ale na tle innych ludzi raczej jest, jest okej. To znaczy, jestem w randze, w której jest około pół procenta graczy, więc nie jest to coś złego, ale w LoLa gra tak dużo ludzi, że to też nie jest jakaś ogromna, ogromna rzecz.
A czy uważasz, że większość ludzi, którzy grają w LoLa, są toksyczni?
Trochę, ale mam wrażenie, że większość to jest przesada. Po prostu ta gra...
Ma taką renomę, a dużo ludzi normalnych gra.
Tak, oczywiście. Mam wrażenie też, że te systemy, które Riot wprowadził na zasadzie, żeby było po prostu milej, żeby mniej się rage'ować na innych, w jakimś sensie działają. W jakimś stopniu to ma sens.
Na przykład w takim sensie, jak myśmy się dzisiaj spotkali, było bardzo miło. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że gift się spodoba i to wszystko ode mnie. Dziękuję bardzo.
Elo żelo.
No.